Zaczynamy! Losu, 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 losu. Need for Speed najlepszy.
No właśnie, najlepszy? Trudno na to odpowiedzieć, łatwo natomiast zauważyć, że rzeczywiście różni się od poprzedników, co wydaje się być sporym plusem, biorąc pod uwagę, że twórcy od kilku lat próbują serię zrestartować. Need for Speed jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie. Na pewno każdy z nas zetknął się z chociażby jedną grą z tej serii, a biorąc pod uwagę, jak ona ewoluowała na przestrzeni ponad 20 lat i ponad 20 gier, to nie trudno wyobrazić sobie, jak ciężko trafić w gusta potencjalnego gracza. Od początku słyszy się, że dana odsłona zasługuje na miano tej najgorszej przez to, że robi coś inaczej i każdy wskaże w tym momencie inną grę. Najprawdopodobniej Pro Streeta, Shifta lub może The Runa. I jeśli ciekawią Was te teoretycznie najgorsze odsłony, zachęcam obejrzeć film Kaspra na ich temat. Ale tak drastycznych zmian jak tych z okolic roku 2007 już nie uświadczymy od czasu ukazania się rebootu z 2015. Zawsze jednak grając w kolejne Need for Speedy czuć, że gramy właśnie w nie i nie zrozumcie mnie źle, bo każdy, kto grał we wszystkie Need for Speedy i jest ich fanem, nigdy nie powie, że jakieś są takie same. Ale tak samo jak czuć pewien klimat łączący dajmy na to Need for Speed ery tuningu, czyli Undergroundy, Most Wanteda, Carbona i nawet Undercovera, czyli ery, kiedy seria była pod skrzydłami EA Black Box, tak samo czuć inny klimat łączący gry od studia Ghost Games. To chyba logiczne, ale w przypadku Heata nie czuć tego czegoś. W tym momencie warto wspomnieć o coraz popularniejszym zjawisku łączenia się gatunków gier. W przypadku gier wyścigowych, przynajmniej tych zręcznościowych z otwartym światem, też ma to miejsce. Ale co ciekawsze, dopiero od niedawna te najmocniejsze marki starają się do siebie upodobnić w tak dużym stopniu. Na początku powiedziałem, że Heat różni się od swoich poprzedników, a jest tak dlatego, że po raz pierwszy tak bardzo czerpie od innych gier i obiektywnie na sprawę patrząc, wyszło mu to na dobre, bo mimo iż dalej znacząco różni się od Forza Horizon i The Crew, to umiejętnie wykorzystuje zapożyczone pomysły, stając się po prostu grą ciekawszą i bardziej przystępną. Ale co takiego wyszło mu na dobre? Na pewno każdemu z nas, opuszczając garaż Need for Speed Rivals, autem o wysokim poziomie poszukiwania zdarzyło się niefortunnie rozbić przed dojechaniem do pierwszego wyścigu. W Heacie przez wprowadzenie legalnych wyścigów dostajemy większą dowolność, bo jeśli chcemy sobie na spokojnie pojeździć, to opuścimy garaż za dnia i nie będziemy się niczym martwić. I co bardzo ważne, nie traci na tym mechanika pościgu, bo właśnie dzięki rozdzieleniu tych dwóch elementów policja pierwszy raz naprawdę rozwija skrzydła, stając się rzeczywiście wymagająca, a przy tym uczciwa i przyjemna, jeśli policja w ogóle może być przyjemna.
Nie masz szans na ucieczkę. Widzę auto, które wcześniej ścigaliśmy. Tym razem sobie z nim poradzimy.
Patrząc wstecz od Need for Speed Rivals z 2013 roku, w którym policja była dużym wyzwaniem i na walce z nią polegała tak naprawdę cała gra, nie mieliśmy żadnego momentu wytchnienia. Jeśli chcieliśmy dostać się do kolejnego wyścigu i po drodze do niego spotkaliśmy radiowóz, rozpoczynał się kolejny irytujący już pościg, trwający nawet i kilkanaście minut lub w momencie, kiedy się rozbiliśmy.
W reboocie z 2015 roku chcieli to zmienić, więc odbili w drugą stronę i kiedy zechcieliśmy podziałać na ścieżce bezprawia, musieliśmy dbać o to, aby goniących nas radiowozów nie zgubić. Więc w Paybacku policję po prostu wycięto i nie znajdziemy jej w grze dowolnej, a stróżów prawa spotkamy dopiero w oskryptowanych wyścigach. I warto jeszcze dodać, że policja coraz rzadziej pojawia się w grach wyścigowych. The Crew, seria Horizon, no a tutaj wystarczy tylko się przełączyć. Od Paybacka mogło też odstraszyć wprowadzenie wyścigów terenowych, a raczej sposób, w jaki je wprowadzono, bo były konieczne do pchnięcia fabuły do przodu, a ich wykonanie nie każdemu przypadło do gustu. Tutaj model jazdy po bezdrożach nie różni się jakoś drastycznie od tego podstawowego i sama jazda może dać wiele przyjemności. A jeśli się uprzesz, to nie musisz brać udziału w wyścigach terenowych, bo dla fabuły to tylko zadania poboczne, co jest na plus. I skoro poruszyłem już temat modelu jazdy, sam najlepiej wspominam okres, kiedy to grałem w Most Wanteda od Criterionu, który jest moim guilty pleasure, lub we wspomnianego już kilka razy Rivalsa, ale to w Heacie sama jazda może dawać najwięcej frajdy. W poprzednikach od odsłony na odsłonę model jazdy był nieco poprawiany, ale bazował na tym samym, a tu rzeczywiście go przebudowano na lepszy, co w parze ze zwiększonym efektem prędkości, który bardzo dynamizuje rozgrywkę, nie utrudniając jej przy tym jakoś specjalnie, jak w innych grach, gdzie większa prędkość równa się szybkiemu wypadnięciu z toru, a tu drogi nie wiem, czy są jakieś szersze, czy jakoś specjalnie wyprofilowane, ale jeździ się po nich nadzwyczaj przyjemnie i łatwo jest opanować tam samochód, oczywiście jeśli go pod się ustawimy. A tuning mechaniczny, na szczęście bliższy temu z 2K15, także poprawiono i jest bardzo przystępny. I co ważne, pozbyto się w końcu scenek kraks po rozbiciu, które irytowały tak wielu graczy. Tak czy siak, kiedyś lecimy w bandę lub wypadniemy z trasy, bo tak jak w Forzie Horizon 4 wprowadzono niszczenie murków, tak zaimplementowano to w Heacie. W ogóle model destrukcji otoczenia obejmuje wiele elementów, po wjechaniu w które wydawałoby ci się, że staniesz w miejscu. Wózki widłowe, elementy rusztowań, słupy czy nawet niektóre struktury. A co głównie mnie cieszy, to niszczące się drzewa i nie jakieś dwa cienkie modele krzaczków. To zniszczymy. Tego nie. Tutaj zniszczymy większość drzew, których tak bardzo nienawidzę. Będąc w temacie nienawiści, czy jest coś, co w tej grze wypada znacząco gorzej na tle poprzedników? No jest, jej wsparcie po premierze, bo faktem jest, że gra w dniu premiery nie była w tak złym stanie jak Payback, dlatego nie potrzebowała tak wielu aktualizacji, w czym przebudowania całego systemu, zdobywania części i zarabiania, ale nawet Payback otrzymał jedno spore rozszerzenie, chociaż płatne, i cykliczne poszukiwania nowych wozów w samej grze za darmo. Jego poprzednik za to otrzymał nie jedno, a kilka rozszerzeń, większych jak Eddie's Challenge czy o Boże, jakie to trudne Prestige i mniejszych jak na przykład zawody drag. I wszystko było darmowe. W Heacie natomiast doczekaliśmy się jednego, małego, płatnego DLC i na tym się skończyło. Jej szybko oznajmiło, że twórcy zostali odsunięci od produkcji, a projekt został zamknięty. Tak czy siak uważam, że Need for Speed Heat jest skończonym produktem i grając w niego nie odczujemy jakichś specjalnych braków. Ma za to swoje smaczki, jak na przykład modyfikowanie dźwięku wydechu, co serio może kogoś do gry przyciągnąć, biorąc pod uwagę, jak słaba na tym polu jest konkurencja i ich kosiarki.
Dla formalności tylko przypomnę o rozbudowanym tuningu, który dalej z odsłony na odsłonę był rozwijany. I to samo można powiedzieć o mapie. W reboocie siatka dróg była niepotrzebnie skomplikowana i roiło się na niej od elementów, o które łatwo szło się rozbić. W następcy uprościli siatkę dróg, rozszerzono drogi o pobocza, przestrzenie otwarte i bezdroża, a w hicie otworzyli teren jeszcze bardziej w sposób bardziej naturalny. W ogóle to wydaje mi się, że mapa jest bardzo naturalna, miasto prawdziwe i nie mało tu ładnych widoczków. Ale mapa jest nie tylko ładna, ale i wypełniona aktywnościami. Oczywiście pełno tu popularnych ostatnio fotoradarów, skoków i stref driftu. Do tego dochodzi zbieranie flamingów i szukanie graffiti, które co ciekawe odblokowują nam nowe kalkomanie w edytorze winyli. Jeśli chodzi o zawody, to za dnia poza zwykłymi wyścigami i próbami driftu czekają na nas nowe próby czasowe. Polegają one oczywiście na przejechaniu danej trasy w czasie krótszym niż założony, reprezentowany przez ducha. Standard. Ale tory, na jakich przyjdzie nam się ścigać, są czymś nowym, bo w jednym wyzwaniu bawimy się w pociąg jadąc po szynach metra kilka metrów nad ziemią, w innym zaś na pełnym gazie po ultrawąskiej trasie. Czasem też przeskoczymy przez jakąś wiszącą rurę lub zrobimy rundkę po polu golfowym. W tym wszystkim brakować może jednak wyścigów drag, bo było ono obecne we wcześniejszych Need for Speedach. No ale dobra, teraz nie po czym, a czym będziemy jeździć. A aut jest sporo jak na NFS-a. Tendencja od lat jest rosnąca, więc w hicie mamy już do czynienia ze 120 modelami, w czym także terenowymi, których obecność jest już standardem w dzisiejszych grach. Ta część koncentruje się raczej na autach stosunkowo nowych, w czym szczególnie na super samochodach, chociaż nie mało tu klasyków, tanich hatchbacków, a także muscle carów, tunerów czy ikon serii.
Ty, to jest Civic?
Podsumowując, myślę, że Need for Speed Heat jest solidnym zwieńczeniem pracy duchów nad serią i rzeczywiście poprawia wiele wad ich wcześniejszych gier, samemu stając się tytułem różniącym się, ale nie w sposób drastyczny, na który można by było zareagować negatywnie. Dlatego zachęcam każdego, aby dać Heatowi szansę, szczególnie że na wielu promocjach można złapać go za naprawdę fajną cenę, a także wchodzi w skład EA Access i Game Pass Ultimate. I mam jeszcze jeden przykład. Nie wiem, czy jesteście fanami dubbingowania gier, a sam uważam, że gry wyścigowe to ostatni gatunek, w którym potrzebujemy dubbingu.
Nie byłam pewna, czy dasz sobie radę, ale jednak udało ci się zdobyć tę licencję. Chodź, strzelmy sobie fotę. Uśmiech!
I ten obecny w Paybacku nie był najlepszy, ale jego największą wadą było tłumaczenie nazw własnych.
Jesteśmy zablokowanym drążkiem.
A w hicie zostawili już je w spokoju. Wszystkich twardych wrogów dubbingu naprawdę zachęcam do zagrania w pierwszą Forza Horizon, gdzie polska ścieżka dźwiękowa bardzo przyjemnie podbijała klimat świetnej, choć prostej fabuły i nie wyobrażam sobie wracać do tej gry po angielsku.
Mamy piękny poranek w Colorado oraz zapowiedź potężnej dawki energii, różnorodnej muzyki i ryku pracujących silników.
Ostatnio tylko Need for Speedy poszły tą drogą i należy się z tego cieszyć, bo zapewne były to ostatnie takie gry i stawiam, że nadchodząca produkcja od Criterionu zostanie pozbawiona otoczki fabularnej, a co za tym idzie aktorów głosowych i dubbingu, więc o następnej takiej Forzie Horizon będzie można już sobie tylko pomarzyć. Tymczasem wracam odświeżyć sobie jeszcze raz Most Wanteda z 2012 roku, licząc, że Criterion niedługo dowiezie nam coś, co naprawdę nas zaskoczy. I tego nam życzę. Trzymajcie się.
Chodź, strzelmy sobie fotę. Uśmiech!